Hej moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest piątego grudnia, poniedziałek, jest już po południu. Nie miałam wcześniej jak za bardzo nic nagrać, a teraz zabieram się szybko za gotowanie obiadu, bo później będziemy lecieć na siłownię, więc muszę szybko zrobić obiad, żeby coś zjeść. No to ruszam. W ogóle to dzisiaj jest bardzo, bardzo słoneczny dzień. Nie zapowiada się na żaden śnieg. Chyba. <laughs> I no, podoba mi się taka pogoda. Powiem Wam, że jak dla mnie naprawdę cała zima mogłaby tak wyglądać. E, jedyne co szkoda, no to, że to słońce już zachodzi szybko, ale jeśli chodzi o ilość słońca dnia dzisiejszego, to całkiem spoko. Bardzo nie lubię kroić mięsa. No ale co zrobić? Ktoś musi. Okej, my wróciliśmy z siłowni niedawno, a teraz będziemy wybierać się do moich rodziców, bo moja mama ma dzisiaj urodziny. Isia się bawi. Strasznie im się spodobała ta walerianowa poduszka. A ty co, zaskakujesz? Cienkota! No, nadchodzi!
Okej, jestem już w domu i stwierdziłam, że... No, desik. Że zmienię sobie... Wow, światło mi się odbija. Yy, że zmienię sobie tło na takie zimowo-świąteczne. I chciałam skorzystać w tym celu z takiej funkcji, z której jeszcze nie korzystałam. Ogólnie to teraz mam tło, które bardzo, bardzo mi się podoba. Jest to tło z gry The Legend of Zelda Link Between Worlds, która też bardzo, bardzo mi się podoba. Ale pomyślałam, że skorzystam właśnie z funkcji, w której się zmienia tła. Mamy taką funkcję Shuffle Favorites. W sumie jeszcze jej nie używałam, nie miałam jej nigdy wybranej, ale polega to na tym, że wybieramy sobie tła i kilka do dziesięciu i za każdym razem jak otwieramy D S a, to losuje się nam, nam inne. I ja właśnie w zeszłym roku tutaj tylko te odznaczę. Zakupiłam sobie kilka takich e, zimowo-świątecznych motywów z Hello Kitty i chciałabym ich tutaj użyć. Ten nie jest taki zimowy. O, to mam raz, dwa, trzy, cztery, akurat pięć. Dobra, i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy będzie się zmieniało. Okej. Jak ogólnie nie przepadam za zimą, a tak yy, w prawdziwym świecie, to w grach albo właśnie tak designersko, powiedzmy, zima mi się podoba. Lubię na przykład właśnie takie, wiecie, ozdoby w postaci kształt płatka śniegu, bardzo mi się podoba, czy jakieś tam prezenty, czy coś. Ogólnie yy, tak graficznie to ładnie wyglądają takie motywy. Zobaczmy, czy jak zamknę, to się zmieni. O.
No. Jej, jest inny. To jest ten z łyżwami. Fajny. Jedyne co, to szkoda, że w tych motywach nie ma ani muzyki specjalnej, ani nic, bo to są takie najtańsze, że jest tylko grafika. O, i teraz jest ten, on się nazywa Ice Princess, też bardzo ładny. Jestem ciekawa, czy będą się powtarzać tak jakby po kolei, czy on je losuje. Za krótko. O, teraz jest inne, z pierniczkami. No, ogólnie e, mojemu D S-owi przyda się odmiana wizualna. <laughs> Także teraz będzie wyglądał tak. Okej, no i ogólnie co, jest już dosyć e, późno, znaczy jest prawie dwudziesta pierwsza, to jeszcze nie jest tak późno. No ale będę musiała jeszcze zmontować ten film i wcześniej go przegrać na komputer i wrzucić i zrobić miniaturkę i w ogóle. E, także będę już powoli kończyć, ale oczywiście najpierw otworzę kalendarz. Zobaczymy, gdzie jest piątka. Hmm. Tu jest, z tym ptaszkiem. Zobaczymy, co będzie w środku. Cukiereczek taki z misiem. Zjem go sobie później. Teraz jakoś nie mam ochoty na nic słodkiego. Ale podejrzewam, że będzie smaczny tak jak pozostałe. Tutaj jest akurat ten cukierek narysowany. Mm. Fajne są te cukiereczki. Ogólnie to mam tutaj mój ulubiony napój ostatnio. Moją wodę z miodem i z cytryną. W takim dużym serduszkowym kubku. Ten kubek ma jeszcze taką fajną pokrywkę. Na czubku jest kotek. Ale do tego napoju to akurat pokrywka nie jest mi potrzebna. Bardziej jak się coś zaparza, albo chce się, żeby było długo ciepłe, czy coś w tym guście. No i oczywiście jeszcze pora na saszetkę. Saszetkę z szuflady! Losujemy. Jest kolejna. Zobaczymy, co tym razem będzie w środku. Saszetka. I otwieramy. Uuu. I zobaczymy, co będzie w środku. Wow, nie widziałam koloru ani nic, ale mam tu figurkę. Spróbuję zgadnąć po... nie patrząc, co to jest. Wydaje mi się, że to jest królik, bo ma takie długie uszy. Sprawdzimy, czy mam rację. Wow, ale słodziak. Jakieś takie prawie same wielkanocne te e, designy mi się trafiają. <laughs> Może husky jest trochę zimowy, ale generalnie te kaczuszki. Teraz ten e, króliczek. Całkiem uroczy. Nie miałam takiego, ani podobnego do niego. Ma takie turkusowe oczka. Ma długie uszy bardzo. I tutaj z tyłu ogonek.
No, całkiem uroczy. Króliczek. Króliczek wędruje do wow, swoich znajomych. To już otworzyłam pięć saszetek, a mam osiem. To zostały mi jeszcze tylko trzy. Mm, kończą mi się saszetki z szuflady. Aż się prosi, żeby ktoś po prostu przyszedł i coś mi tam dorzucił. <laughs> E, ale tak by the way, to znalazłam dzisiaj coś jeszcze. Może wam pokażę. Nie wiem, czy kojarzycie. Jeśli oglądaliście moje filmy w zeszłym roku, to powinniście kojarzyć. Otóż znalazłam dzisiaj to. I jak widzicie, jest to kalendarz adwentowy z H and M-u z zeszłego roku. I w sumie w zeszłym roku przed świętami nie dokończyłam go otwierać, tylko otworzyłam go do szesnastki, nie, do piętnastki, bo szesnastkę mam zamkniętą. I potem on tak sobie leżał gdzieś zapomniany i w ogóle. I potem może gdzieś w marcu, czy w jakimś innym miesiącu, w sumie no sporo czasu później go znalazłam i postanowiłam właśnie pootwierać te brakujące okienka, te, których nie otworzyłam wcześniej, żeby zobaczyć, co tam było. I je pootwierałam. Aczkolwiek nie wyjęłam tych rzeczy z kalendarza. Jakoś tak, no. I one dalej tam są, a prawdę mówiąc nie pamiętam, co jest w którym okienku, także mogę go w sumie dokończyć otwierać w tym roku. Tak mi przyszło do głowy, bo widziałam właśnie tegoroczny kalendarz z H and M-u. E, no niestety one są dosyć drogie, on kosztuje sto trzydzieści złotych, więc tak rozważałam jego kupno, ale w końcu go nie kupiłam. Ale myślę, że jak dojdziemy do szesnastego grudnia, to mogę sobie pootwierać ten z zeszłego roku, bo te rzeczy ciągle tu są, a ja, a ja po prostu totalnie nie pamiętam, co tam było, także e, <laughs> mam kalendarz z H and M-u z recyklingu. No ale to do, do, do szesnastego nam jeszcze zostało trochę czasu, ale znalazłam, znalazłam. Jest trochę zakurzony, jest w nim sierść kotów, ale znalazłam, tak. <laughs> Dobra, no i moi kochani, będę już kończyć. Jakoś tak mi zleciał ten poniedziałek. Jutro szóstego grudnia, w sumie dla was już dzisiaj, bo wy oglądacie to szóstego grudnia. Mikołajki, także życzę wam miłych, wesołych Mikołajek. Dzięki za wszystkie miłe komentarze, które zostawiacie. No i co? Kończę, lecę montować. Buziaki. I pa pa. Kurde, jeszcze raz. <laughs> Czekaj.
Dobra.
Do tyłu?
No, jeszcze raz. Tu była.
Od szóstki.
Tu?
Mhm.
No.